Cześć, witajcie, z tej strony Kasia, witam Was w kolejnym materiale na moim kanale. A jak widzicie, jesteśmy dzisiaj tutaj w skrzyżowanym, na meczu w skrzyżowanym trybie, na skrzyżowanym trybie w CS-ie, nieważne. Nie ukrywam, że nagrywam ten filmik od razu, że tak powiem, po tamtym, więc wiadomo, jeszcze tamtego nie ma na YouTubie i tak dalej. No nieważne, w każdym momencie razie stwierdziłam, że zrobimy sobie challenge, tak jak powiedziałam, że zrobimy sobie challenge. Taki będzie challenge, tak więc oto mój dzisiejszy challenge. A więc tak, challenge brzmi: gram tym, co wypadnie mi z ziomka, czyli wiecie, jak zabiję typa, to biorę wtedy jego rzeczy i gram właśnie jego rzeczami, w sensie jego bronią i tak dalej. Tak więc wydaje mi się, że fajny challenge. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Wiadomo, pierwsze muszę kogoś zabić, żeby wziąć jego rzecz. Oh my god, chyba że w ogóle nie zabiję nikogo, więc to będzie ciężkie. Tak mi się wydaje, że to będzie mega ciężkie. Patrzcie się, na razie gram, że tak powiem, swoimi rzeczami, bo wiadomo, muszę pierwszy kogoś zabić, no ale zobaczymy, jak to będzie. Dodam, że pierwszy raz robię w ogóle takie challenge. Jest 1-1, nie wiem dlaczego. Tamtą rundę chyba przegraliśmy, nie wiem. Znaczy tak, tamtą przegraliśmy. No ale tamtą pierwszą wygraliśmy niby? Dobra, idziemy na plecy. W ogóle można też zrobić taki challenge, że idę na plecy challenge. No i go nawet nie zabiję. Ja tutaj żadną bronią kurde, nie zagram. Co to ma być? Zobaczymy. No, na plecy challenge też by był fajny challenge. Napiszcie, co sądzicie w komentarzu. <laughs> Wydaje mi się, że byłoby to całkiem ciekawe. Póki co mam 0 fragów, więc jest bardzo źle. Mega źle. Jeszcze rzucam jakiegoś... What the fuck? <laughs> Co to było za granat? Co to był? Ja nie wiem. To był bardzo słaby granat challenge. No, kurczę. Dobra, muszę wziąć jego broń. Tylko jak wziąć jego broń, jak tamten będzie pewnie chciał strzelać? Dobra, szybko, szybko lecę. Wezmę tego pierwszego broń, bo mam bliżej. Dobra, tak więc gramy tylko kałachem. Bo tylko kałach mi z niego wypadł. Tak więc ja tutaj oczywiście kupuję te dodatkowe rzeczy, ale na starcie już tutaj mogę wywalić pistol, bo gramy tylko jego bronią challenge. Tak więc dobra.
O kurde. Nie wiem, czy... Znaczy, teoretycznie gram jeszcze granatami, więc chyba nie do końca to jest, wiecie. Dobra. Więc okej, dobra. Gram jego bronią. I wiecie, tutaj sobie rzucę tego mołotowa. Tam jest typo, czy nie? Dobra, nie, tutaj nie ma go. Piszcie, co sądzicie o tym. Możemy powtórzyć ten challenge jak najbardziej. Można go powtórzyć i powiedzcie, czy mogę używać granatów, czy nie. Czy jest to ok? No nie dobiegnę tam chyba, nie dobiegnę, <laughs> kurde. Szybko. O, dobra. Gram z powrotem kałachem, tak więc okej. Wiecie co, ja z automatu tak teraz zauważyłam, że ja właśnie kupuję te mołotowy i tak dalej. Wydaje mi się, że gdzieś to jest mega takie, wiecie, przyzwyczajenie gracza, że tak z automatu kupuję, bo wypadałoby kupić, bo wiadomo, to też jest bardzo ważna rzecz w CS-ie. Gdzieś tam granat czy tam mołotow jest w stanie zadać obrażenia, więc to jest bardzo ważne. Oh my god, wiecie co? Ej, znowu kałach, no to kurczę, dobra. Niech będzie, znowu <laughs> kałach, znowu biorę kałacha. No patrzcie, muszę wyrzucić pistol. Nie no, fun jest, no kurde, zobaczymy. Pewnie będziemy mieć za niedługo mega, mega dużo kasy, a ja będę grać czyimś pistolem, bo im się, że tak powiem, kasa skończy. To był flash tutaj? Nie. Czekajcie, ale to dziwnie słychać strasznie, on tutaj gdzieś jest na blisko. Tak mi się wydaje. Halo? Gdzie pan jest? Ej, oni znowu kałachy mają? Dobra, jego bronią challenge. Jego bronią challenge. Dobra, mam jego kałacha. Patrzcie się, właśnie chyba o tym mówiłam, bo on tutaj... No a co jak nie będę mogła znaleźć broni? Jesus, no i czym ja teraz mam grać? Ej, nie wiem, czym ja teraz mam grać. Ja cię... To ja nie wiem teraz. Nie wiem, on miał digla może? Będzie miał digla czy nie? Nie wiem, czy to w ogóle mogę gdzieś sprawdzić. Wiecie co? Chyba nie mogę tego nawet sprawdzić. Więc bardzo, bardzo źle. Nawet, no, <laughs> nie zdołałam go tutaj zabić. No, słabo. Tutaj napiszę mu door, nie wiem, jak się miejscówki nazywają. Ale wydaje mi się, że chyba tak. Gate, door, to jest jakaś duża brama, nieważne. 6-2, <laughs> więc nie jest źle.
Dobra, tak więc teraz przechodzimy do Tero, więc jak zabiję, to wiadomo, będę miała USP albo P200, P2000, o tak to się nazywa chyba. Tak. Więc póki co wezmę sobie petkę, tak swoją, wiecie o co chodzi, tak po swojemu. A za chwilę zobaczymy, o ile kogoś zabiję oczywiście. Czy coś fajnego mi się... Łohoho, one tap challenge! Normalnie one tap challenge. Dobra, ja szybko idę po jego broń. Po jego broń muszę iść. Ale mi tutaj zasadził. Kurde, nie wiem gdzie on jest. On tu. Dobra, nieważne, nieważne. Nie, no zabił mi go, czyli ja zostaję przy USP-ku. Dobra. 3000 kasy na koncie. Nie mogę nic kupić. Oprócz, no powiedzmy, oprócz tych granatów i kamizelki, bo to jest ważne. Znowu mi rzucił tutaj pakę. No dobra, nie wiem. Spróbuję jakoś tak to ugrać może. O, dobra, dobra, dobra. To jest słabe bardzo. No jak ziomek się zabił. To jak ja to teraz ugram? O kurde. Ej, z scoutem, no po prostu ekstra. Teoretycznie mogę wziąć jeszcze pakę chyba, bo ona powinna być gdzieś tutaj. Więc spróbujmy iść tutaj. <laughs> No ja tego nie ugram, bo ja nie umiem grać ze scouta w ogóle, wiecie o tym? <laughs> Ja pierdzielę. Ten challenge jest po prostu śmieszny, nawet go nie zauważyłam, ale go przynajmniej obiłam. Minus 83, ja to jeszcze muszę napisać, żeby ten ziomek wiedział, żeby, wiecie, nie był na mnie zły. Więc dobra. Zagram sobie tak. Teraz powinnam ugrać, tak mi się wydaje przynajmniej. Więc tutaj jakiś, wiadomo, dziki flash, bo... O kurde. Szybko, dobra, kałachem jednak gram. I nie udało mi się, kurde. Side. Dobra, jest w side'zie gdzieś. Bardziej na... A, dobra, jest w side'zie po prostu. Bro, you have a K, ale tutaj go nie używasz, fajnie. Czyli on też gra po prostu challenge, wiecie o co chodzi. On sobie gra deagle challenge i musimy to zaakceptować. No i wygrał, no i super. A ja muszę znowu kupić swoją broń, bo nie mam innej broni. Wiecie co? Możemy jeszcze zrobić tak, że... <laughs> Teraz na to wpadłam. To też w sumie byłoby to fajne. Właśnie. Też taki challenge, tylko po prostu jeśli Ziomek, że jakby to powiedzieć, ja zginę pierwsza, tak? A mój ziomek zabije tam już ostatniego gracza, to mu powiem, że ej, daj mi tą broń, daj mi tą broń tego ziomka ostatniego, ja muszę mieć jego broń. Więc to będzie taka też gadka z innymi ludźmi, więc teoretycznie też by było, wiecie, śmiesznie. I wygraliśmy. Bardzo szybko trwał tutaj ten odcineczek, tak więc mam nadzieję, że fajnie Wam się to oglądało. Nie do końca wyglądał ten challenge, jak miał wyglądać, ale wydaje mi się, że jest coś pozytywnego w tym, więc moi drodzy, kciuki w górę, robimy dalej szalone challenge. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i cześć!